Zapraszam, witam Państwa na spotkaniu, w którym porozmawiamy o Rajtuzach Sprawiedliwości, nie tylko, jak to jest w tytule, bo porozmawiamy też o postapo. Panowie, przedstawcie się na początek i powiedzcie, za co odpowiadacie w tych dwóch komiksach.
Ja jestem Mateusz Piątkowski i ja odpowiadam za scenariusz Rajtuzów Sprawiedliwości.
Krzysiek Małecki, rysunek postapo i Rajtuzy.
Nie ma Daniela, nie wiem, czy wiecie, zdradził 2 godziny temu, że celuloza została sprzedana. Nie wiem, czy o tym coś słyszeliście, czy nie. Zaraz się będzie z tego tłumaczył.
Czyli daje hajs teraz.
Zdecydowanie. To nie, powiedział, że nie mamy, nie? Także musicie go za to ścignąć. Ale już tak wracając do, bez żartów, bo nie mamy za dużo czasu, tak jak wspomniałem, pół godziny. Powiedzcie mi, zacznijmy od tych...
Ej, gdzie hajs? Daniel, gdzie jest hajs?
Już powiedziałem, że sprzedałeś, więc teraz trzeba się rozliczyć.
<laughs> Gdzie hajs za celulozę?
Powiedzcie tak, na początek, skąd pomysł w ogóle na Rajtuzy Sprawiedliwości?
A to ty masz więcej, to nie od ciebie.
No okej. No to ja podłączę, wy mówcie, nie?
To był twój pomysł. Teraz się spowiadaj.
Pomysł na Rajtuzy chyba 2 lata temu, jakoś tak. Po prostu trafiłem do szpitala, w którym strasznie mnie bolało i żeby uśmierzyć ból, po prostu zacząłem rysować i pierwsze właśnie rysunki Rajtuz powstały w szpitalu. Ale pomysł na superbohaterów był chyba od 2011 i tak sobie dojrzewał we mnie. Po jakimś czasie zacząłem nawet rysować komiks o tych superbohaterach z tymi supermocami, tylko że dział się w Szczecinie i szczerze mówiąc był kiepski. Rajtuzy zacząłem robić sam, ale po 7 stronach stwierdziłem, że to po prostu nie ma w sobie tego ducha, duszy. I szukałem duszy. No i dałem informację na stronie, którą prowadzi właśnie Daniel. Poszukuję scenarzysty, rysownika i zgłosiło się kilka nazwisk, z których tylko jedno chyba pytało o więcej szczegółów i to był Mateusz. Pogadaliśmy sobie, na drugi dzień wysłał mi scenariusz i tak zaczęliśmy robić, współpracować.
Okej, wspomniałeś, że Rajtuzy to komiks o superbohaterach. Pytanie, czy to komiks o superbohaterach, czy parodia superbohaterów?
Z mojej perspektywy to raczej to jest parodia <laughs> superbohaterów. No chociaż oczywiście, chociaż też robią niby tam rzeczy super, to nie jest tak, że są jakimś, nie wiem, przeciwieństwem zupełnym. No ale to bardziej tu chodzi chyba jednak o to, żeby <laughs> było wesoło. Przynajmniej ja tak to piszę, a Krzysiek jeszcze nie zgłaszał obiekcji, że jest zbyt mało poważnie, czyli jest, wydaje mi się, dokładnie tyle, ile by chciał humoru i powagi.
No tak, bo superbohaterzy są wymyśleni, przynajmniej w Rajtuzach, są tak wymyśleni, żeby no, człowiek hydrant, no to nie ma być na poważnie. I znalezienie Mateusza to było właśnie bardzo dobry wybór moim zdaniem, bo później pokazał mi <laughs> kilka komiksów swoich. Stwierdziłem, że po prostu może trochę na ślepo, bo go wcześniej nie znałem, ale trafiłem w dziesiątkę.
A zapytam jeszcze, podrążę ten wątek tej parodii. Czy to jest takie dla was wyszydzanie z gatunku trykociarzy, strzały z dupy, za przeproszeniem, w niektórych komiksach, czy bardziej oddanie cesarzowi to, co cesarskie, czyli jakiś tam hołd dla tego gatunku superhero?
Z mojej strony to raczej hołd, bo kiedy myśli się o tym, co bym zrobił, gdybym miał supermoce, to nie ma takich dobrych myśli. Każdy myśli... A tutaj po prostu są ludzie, którzy podjęli inną decyzję niż normalny człowiek, czyli zaczęli pomagać, ale nie można tego brać na poważnie po prostu.
No, dla mnie to też nie jest wyszydzanie, tylko właśnie ja to piszę w ten sposób z myślą o czytelniku, który dobrze wspomina czytanie superhero i będzie miał przyjemność z czytania właśnie parodii tego, z takiej dobrej parodii, a nie jakiejś takiej, że o Jezus, jak ja nienawidziłem superhero, kiedy byłem mały, teraz w końcu wszyscy się dowiedzą, jak bardzo nienawidziłem tego. Nie, to nie tak.
Okej. Czy w którejś części, to co Krzysiek przed chwilą powiedział, czy w którejś części zdradzisz, co byś zrobił, gdybyś ty miał takie moce?
Jeden superłot jest wzorowany na mnie, więc tak.
Człowiek hydrant?
Nie no, to jest akurat superbohater, ale jest jeden superłot, którego wzoruję trochę na sobie, ale on raczej wystąpi trochę później.
Później, trochę uprzedziłeś teraz moje pytanie, później to znaczy...
Nie, nie.
Później to znaczy kiedy? Jaki macie plan na dalszą... W tej chwili mamy dzisiaj premiera trzeciego zeszytu. Jaki macie dalszy plan na tą serię? Czy już w ogóle jest? Macie to już poukładane? Czy improwizujecie na bieżąco?
No, Krzysiek to mnie cały czas zalewa pomysłami. On jedyne, co robi szybciej od robienia pomysłów, to rysowanie tego, bo jak ja napisałem w końcu scenariusz do trzeciej części, to już po tygodniu chyba było już pierwsze 7 stron <laughs> zrobionych.
Więc aż strach coś wysłać, bo potem już nie zdążysz tego poprawić. To już musi być dobre, bo już jest skończone za chwilę. No a plany są takie, żeby teraz te wątki takie zaczęte, takie główne, żeby to tak jeszcze jeden, dwa zeszyty to zamknąć, żeby to można było tak w kupę zrobić, bo to Daniel prosił, żebyśmy byli w stanie, żebyśmy zrobili coś takiego, co można w kupę zebrać.
Integral w planach?
Może, to znaczy, no, nie w planach, ale jest tak, żeby była możliwość. Ma być tak pomyślane, żeby była możliwość. No a dalej, no to Krzysiek to miał rozpisane chyba już na 8 zeszytów w przód. A jeszcze ja i tak wcisnąłem jeden po drodze, chcę wcisnąć jakby z mojego bardziej własnego pomysłu, w sensie, żeby trochę nie pędzić tak z historią, tylko trochę ją jednak wydłużyć, bo wydaje mi się, że czasem za szybko to leci, jak Krzysiek mi wysyła, to ja wtedy tak trochę to mówię, może trochę wolniej, może mniej retrospekcji co chwila, bo oryginalnie to więcej retrospekcji było w tym komiksie.
A powiedzcie mi w takim razie, no bo takie polskie zeszytówki w tym momencie chyba możecie się nie zgodzić, natomiast kojarzą się z Wydziałem Siódmym, gdzie mają ustaloną jakąś tam ramę wydawniczą, no to fakt, że się ukazują też w Empikach. Czy wy macie jakiś taki plan, nie wiem, z Danielem coś ustalaliście, żeby ten zeszyt, żeby czytelnicy po prostu wiedzieli, tak, że co miesiąc, co dwa, co trzy na pewno kolejny zeszyt się ukaże, czy to jest totalny freestyle w waszym wykonaniu? Bo jednak chyba jeśli jest gdzieś ten plan, to czytelnikom też jest łatwiej się do tytułu przekonać.
Nie, to takich planów to jak zrobimy, tak zrobimy. Znaczy jest tak, że Daniel czasem mówi, a może na ten festiwal byście zrobili, no i wtedy staramy się zrobić. Ale tak, żeby to zaplanować w przód, nie wiem, że na ten i na ten i na ten i na ten festiwal musi być, to takich planów tu nie ma, przynajmniej ja nie słyszałem.
Czyli nie planujecie, powiedzmy, 10-12 wydań w roku.
No nie, ale najchętniej to bym na pewno co roku na Białogard miał nowy zeszyt, bo to jest mój obecnie ulubiony festiwal. Mam nadzieję, że nikt nie słucha z MF-ki teraz.
Niech słuchają.
Albo dobra, niech słuchają. Tak.
Pomidor.
A, o, no
Okej. Czytając ten komiks odniosłem takie wrażenie, że bardzo wam zależy na tym, żeby zbudować jego klimat tym takim drugim planem, tym, gdzie on się toczy, czyli Stany Zjednoczone przed drugą wojną światową, powiedzmy tam 38, 9 rok, jeśli dobrze pamiętam, pierwszy zeszyt. Czy dobrze odczytałem, że jest to dla was bardzo ważne, że to był akurat ten okres? Pierwsze pytanie i drugie, dlaczego Stany, a nie Polska?
To te oba pytania będą znowu do Krzyśka, <laughs> bo jakby ja po prostu zaakceptowałem to, że się dzieje tam akcja i staram się też dobrze w tym bawić, ale jakby ja jak piszę scenariusz, to nie rozpisuję za bardzo tego, co się dzieje w tle, więc jeżeli tam są jakieś smaczki z epoki, to to wszystko będzie research, który wykonuje Krzysiek w domu.
Lata 30. dlatego, bo w szpitalu na telefonie oglądałem sobie chyba Wielki Sen z Humphreyem Bogartem i po prostu uznałem, że fajnie by było zrobić komiks w latach 30., wyglądający jak film z lat 30., ale nie miałem do niego superbohaterów. Dopóki nie przypomniałem sobie, że stworzyłem superbohaterów do komiksów w Polsce, których miał się dziać, i po prostu przerobiłem ich na tych. Lubię te lata, bardzo fajne, że nam to wyszło tak właśnie. No, przy pierwszym trochę przeszarżowaliśmy, ale wyszło całkiem nieźle. No to tyle tylko.
A jak wygląda ten research? Wspomniałeś coś o przygotowaniu, jak to wygląda?
Sprawdzam wszystko. Od jak wyglądają samochody, od jak zbudowane są budynki. Po prostu lubię mieć w tle po prostu. Myślę, że postapo trochę pokrzywdziłem tym, że mało dałem właśnie takich rzeczy w tle i teraz staram się to <laughs> naprawić trochę Danielowi nowymi numerami. A tutaj staram się albo znaleźć odpowiednie zdjęcia, na przykład samochodów policyjnych, nie miałem pojęcia nawet jaki model to był. Choćby biuro detektywa, dowiedziałem się praktycznie wszystko o telefonach, żeby zrobić odpowiedni telefon. Research jest duży, ale mamy na to czas. Nikt nas nie popędza.
No właśnie, a ile trwa przygotowanie od tego researchu po wydanie całego komiksu i też jakbyście tak konkretnie opowiedzieli, jak wygląda współpraca między wami, tak? Jeśli chodzi o tworzenie tego, czy ty jako rysownik dostajesz całość i tylko to rysujesz, czy wy się wymieniacie? Jak to u was wygląda?
Wygląda tak, że Krzysiek mi wysłał wszystkie jakby swoje pomysły i to, co on by chciał, żeby było w tym komiksie. Ja na to patrzę i to układam i jakby troszkę czasem wybieram, czasem coś odrzucę do tego, co ma być. I tak piszę to, to znaczy tak zbieram się przez miesiąc, 2, 3, 4, potem mam nockę w pracy i piszę to w 2 godziny i potem to wysyłam. I on daje jakieś tam, coś tam zgłasza, jakieś tam zastrzeżenia czy coś, ale na szczęście nie za dużo. Jak udaje mi się trafić, to jest bardzo dobre, jak uda ci się trafić w gust tej drugiej osoby, że ona jakby nie musi cały czas mówić, a może żebyśmy to na odwrót, albo to nie, no to już praktycznie jak mu wysyłam, on tam coś tam powie, ale już zaraz już jest strona pierwsza zrobiona. No i potem to już jak burza idzie. To ja nie wiem, jak on to robi, jak jeszcze research ma być. Może chcesz powiedzieć, zdradzić? Czy jeszcze? Żartujesz w ogóle?
Jak dostaję scenariusz, to ja już mam wszystko przygotowane w głowie, więc Lubię po prostu smaczki takie, które ja mam to, ja myślałem o tym inaczej. Jest postać tutaj w nowym komiksie, która według mnie nic nie powinna powiedzieć. A on dał kilka tekstów, kilka zdań tej postaci i wydało mi się to na tyle zabawne, że po prostu zaakceptowałem to. I mam nadzieję, że tak będzie dalej.
A tworzysz całość od samego początku do końca na tablecie? Jak to wygląda?
Nie, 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 nie. To w tej chwili ten komiks powstał na kartkach A3 dużych i po prostu skanuję po prostu rysunek zrobiony już na papierze.
Największym skanerem świata.
Jak już macie gotowy ten komiks przed drukiem, oddajecie go do sprawdzenia? Tak, nie będę mówił komu.
Tak, tak. To jest jeszcze w tym bierze udział jeszcze korekta. Potem jeszcze co chwila wszyscy jakby sprawdzają, jeszcze jak jesteśmy na czaciku jeszcze z Grześkiem Pawlakiem, co te okładki robi, to wtedy wszyscy jeszcze raz patrzą i potem jeszcze przed sprawdzeniem, po sprawdzeniu, tak żeby wszystko wyłapać. To jest, no jest jakby, jest wszystko sprawdzane, żeby właśnie nie wyszło jakiejś tam kichy, żeby to wyszło porządnie.
Zdarzyło się wam, że jakiś pomysł został odrzucony? Nawiązuję do tego, bo przed tym spotkaniem było spotkanie o niezależności w komiksie i była też mowa o tym, że redaktorzy potrafią niektóre pomysły odrzucać. Czy u was jest to stricte korekta, czy jednak gdzieś też się zdarzyło, że jakiś pomysł przez kogoś, nie, tego nie wrzucajcie, to się nie sprawdzi?
Nie, nie. Nie, chyba że wyparliśmy, ale nie przypominam sobie.
Okej. Komiks ma, też o tym była mowa przed chwilą, znaczek Polish Indie. Co to dla was oznacza? To jest dla was, no tak mówiąc kolokwialnie, powód do dumy, czy chcielibyście jednak gdzieś tam zaistnieć w mainstreamie? Czym są Rajtuzy Sprawiedliwości dla Polish Indie według was?
Ale trudne się wylosowało.
Wpadłem na to teraz, też improwizuję.
Znaczy, to najbardziej to mi ta druga część zabiła ćwieka, bo jakby to jest fajne jest, jak się jest jakby, ja lubię być częścią jakiejś większej grupy, ale też takiej właśnie bardziej niezależnej, to jest właśnie fajne, jakby nie byłbym tak bardzo jakby, aż tak ważne by dla mnie nie było mieć jakiejś, nie wiem, być częścią jakiejś większej nie wiem, wydawnictwa czy czegoś, to aż tak nieistotne. Wydaje mi się bardziej istotne, bo to jakby się trochę oddolnie robi i tak bardziej, nie wiem, swobodnie, <laughs> tak jak było rozmawiane, że to więcej swobody się ma. A co rajtuzy znaczą dla Polish Indie, to ja nie wiem, to by trzeba spytać jakby innych osób, jak one to odbierają, czy w ogóle, czy to dla nich jest istotne, że to jest wydawane z tym znaczkiem, czy nie, to no.
Spowiadał, <laughs> jemu to jeszcze trudniej się wylosowało.
<laughs> A jaki jest w ogóle odbiór? Mieliście jakiś feedback od czytelników odnośnie, w nawiązaniu do tego, co przed chwilą powiedziałeś, odnośnie Rajtuz komiksu?
No, ja tam patrzę w recenzję i feedback jest generalnie pozytywny. Największy zarzut to był tylko taki, że w pierwszej części Krzysiek chciał dać, Krzysiek potem też stosował ten zabieg w dwójce, chciał ten zabieg takiego filmu, takiego zużytego, tylko to w cyfrze wyglądało dobrze, w cyfrze to było czytelne, nawet oglądałem jedną recenzję, gdzie jedna osoba oglądała to w cyfrze, a druga na papierze i jedna mówiła, że jest zamazana, druga mówiła, że nie.
No właśnie.
Więc to jest, no to, ale to tego się nie przewidzi, jak się na przykład pierwszy raz coś takiego robi. No to Krzysiek chyba pierwszy raz taki zabieg zrobił, więc to nie było wiadomo, jak to wyjdzie w druku. No ale jakoś to przeżyliśmy, ludzie wracają do serii, no bo jak teraz na stoisku siedzę, to widzę, że kupują, że na przykład kupują kolejne. Nie, że tylko pierwszy kupują i nigdy nie wracają, przychodzą po trójkę, żeby kontynuować to. Czyli są jacyś ludzie zainteresowani tym, co będzie dalej i chcą widzieć tego więcej. No to jest fajne, bo o to chodzi, żeby opowiadać historię i żeby ludzie chcieli ją czytać.
Krzysztof, chcesz coś dodać? No to pomęczę teraz ciebie. Tu już trochę było na ten temat wyjaśnione, ale tak technicznie, co się wydarzyło w tym pierwszym zeszycie, że nie do końca, no trzeba to powiedzieć, tak nie do końca to zagrało tak, jak powinno, już na papierze, bo jednak jest to komiks wydany na papierze.
Jeśli mam być szczery, to nie mam pojęcia, ale po prostu nie zrobiliśmy sobie testów na druk. Gdybym wiedział, że to tak wyjdzie, to po prostu może byśmy trochę to stonowali. Tam był chyba jakiś filtr nałożony na to, który miał trochę przyszarzyć ten czerń i po prostu w druku to wyszło średnio. A jak mówiłem, w komputerze wygląda to całkiem, całkiem. Po prostu zrezygnowaliśmy z tego w następnych numerach.
No już w tej dwójce jest chyba zupełnie, znaczy chyba, jest zupełnie inaczej, jest dużo, dużo lepiej. Tak trochę kończąc wątek tego komiksu, czy jesteście w stanie obiecać i powiedzieć, kiedy dokładnie będzie kolejny numer? I o czym będzie mniej więcej? Jaki jest plan na prowadzenie fabuły?
Będzie, jak ja łaskawie się ogarnę i zacznę pisać, ale jak mówiłem, to trwa długo, to jakby siedzę na pomyśle jak na jajku i za każdym razem jak podniosę rękę, żeby coś napisać, to od razu mi ta ręka więdnie. Niestety jest to coś, z czym muszę walczyć cały czas, ale w końcu jak już potem napiszę, to już będzie. No myślę, że do Wypadałoby tak może utrzymać to tempo i tak, nie wiem, w pół roku może się uwinąć. Ja bym chciał, nie wiem jak tam z wydaniem tego, jak tam się zapatrują artysty.
Jak zrobicie, to wydamy.
No to, czyli, no to wypadałoby, bo to tak jakieś takie lepsze tempo teraz nam wchodzi, no to dobrze byłoby je utrzymać.
Możemy się umówić, że na początku roku będą złote kurczaki, to...
Tak trochę o nich myślałem. No dobra, no to już mamy już ten... No mamy już deadline, super, fajnie, cieszę się niesamowicie, nie mogę się doczekać.
Miesiąc przed proszę cały materiał, żeby korekta skład.
Jak dobrze. A pomysł na razie jest taki, jak wspominałem, żeby zakończyć te wątki, które tu są, bo teraz jest wątek jakby śledztwa, poszukiwania ojca jednej z głównych bohaterek, więc to będziemy próbowali jakby zamknąć, a przy okazji oczywiście przemycać w tle potencjalne dalsze wątki, żeby to jakby była taka ciągłość, żeby to nie było takie urywane, że ta seria, ta część jest jakby oddzielna i potem znikąd wprowadzamy nowe postacie, bo ja lubię, jak niektóre postacie już się wcześniej trochę pojawiają, jakby są częścią tej historii w mniejszym lub większym stopniu i to nie wygląda wtedy tak, jakby za każdym razem na nowo była zaczynana historia. A Krzysiek ma te same plany, co ja pewnie.
<laughs> Dobrze, to Krzyśka pomęczę jeszcze na koniec, powoli kończąc o postapo, które się właśnie wyświetla. Daniel dzisiaj powiedział, że postapo jest tworzone po to, żeby smucić, prawda? Tak powiedziałeś, żeby dołować i żeby było smutno. Rajtuzy są po to, żeby śmieszyć i bawić. W której konwencji odnajdujesz się lepiej? Czy dla ciebie ma to jakieś znaczenie, co tworzysz i jak tworzysz?
Nie. Nie, ja narysuję wszystko, tylko że historia, którą Daniel zrobił do czwartej części, trochę zainicjowała Rajtuzy, bo była <laughs> bardzo smutna. I po prostu zacząłem myśleć o czymś, tak, o czymś, na czym można odreagować, coś weselszego.
Odreagowanie?
No i powstały Rajtuzy, ale uwielbiam to postapo. To jest jeden z najlepszych projektów, jaki się wpieprzyłem. <laughs> I prawie go spieprzyłem, bo trochę tu przesadziliśmy, znaczy przesadziłem ja z rysowaniem trójki.
W sensie czasowo?
Tak, no, było parę zdarzeń w życiu i po prostu
Szpital.
szpital zdarzył się później. Ale mam nadzieję, że tym razem postapo będzie po prostu nam się ukazywać. I za rok, Daniel, czekam na scenariusz.
Tak, no mamy plan, żeby za rok było No.
Za rok, czyli następny MFK?
Taki jest plan.
Okej, a co dalej? Do kogo pytanie teraz skierować? No, pytam konkretnie, czy macie też już jakiś pomysł na zakończenie tej serii, prowadzenie jej przez kolejne lata, 15 części, nie wiem, czy jest coś więcej, co możecie na ten temat powiedzieć?
Chciałbym zamknąć tą historię w 10 częściach, robić od czasu do czasu jakieś takie spin-offy, które są rysowane przez innych rysowników, tak jak była ten komiksik z Joanną Karpowicz, czy to, co było w antologii. No i generalnie tyle. I cały czas jakby gdzieś tam trwają moje starania, żeby postapo zostało poszerzone na inne media.
Na inne media zdradzisz również coś więcej? Czekaj, dam ci mikrofon, może będzie lepiej.
Nie mogę nic więcej zdradzić. <laughs>
No to wszyscy wiemy.
Znaczy nie, no to jest tak, no jakby mam koncepcję, żeby zrobić z tego jakby... Kojarzycie, taka była gra komputerowa Reigns? Że się karty przesuwało i tam była fabuła, która się branchowała. Myślę o czymś takim. Druga sprawa jest taka, że są zapytania ze świata filmu i telewizji o ten projekt, no i ja odbyłem spotkanie z jednym reżyserem, porozmawialiśmy sobie i jesteśmy w kontakcie, ale czy coś i kiedy z tego coś wyjdzie? Nie wiem.
Ale czy ty chciałbyś, żeby to było na podstawie tego, co powstało, czyli ekranizacja 1 do 1, czy jednak byłyby tam jakieś zmiany?
Nie wiem. Myślę, że jakby ja nie mam doświadczenia w produkcji filmowej, więc nie mam pojęcia, czy ten materiał, który my mamy, to są de facto storyboardy do filmów, czy to wystarczy. Może tam trzeba sporo dodać. Ja teraz trochę testuję, bo też przerabiam jakby tą, na podstawie historii postapo przygotowuję słuchowisko, takiego coś a la audiobook, nie? Więc widzę, że jak na przykład to są różne odmienne jednak formy, ile ja tam muszę dodać. Więc nie wiem, no jakby to też jest kwestia tego, jakby co mi zaproponuje ewentualna druga strona, nie? Ja bym chciał brać udział w tym, a nie tylko sprzedać prawa, bo chciałbym się też nauczyć nowych rzeczy, których nie umiem. Więc zobaczymy. No ale to jest wszystko na razie na zasadzie jakby jakichś tam luźnych kontaktów, ale nie ma żadnych papierów na stole, które jakby, gdzie ja mogę wtedy powiedzieć, że będzie coś, nie? No na razie są rozmowy o tym, żeby coś się kiedyś stało.
Okej, ale pozwolisz, że zapytam o jedną rzecz. Czy to nadal będzie indie? To ten niezależny komiks, jeżeli wejdziesz w taki projekt, gdzie już ktoś nad twoją głową będzie, tak czy inaczej?
To ja nie wiem, czy to jest niezależny komiks, bo jego wydaje wydawnictwo Słowo Obraz, mamy normalnie ISBN, jesteśmy w szerokiej dystrybucji, więc ja myślę tak ideowo to my jesteśmy indie, no bo nie mamy Nad sobą iluś redaktorów, którzy mi mówią, co ja mam pisać, albo mi wytykają dziury logiczne w tym, bo tam nie ma dziur logicznych. Nie ma. Natomiast no generalnie jakby moją ideą zawsze przy okazji tego postapo było to, żeby to stało się IP, które pozwoli nam w pewnym momencie czerpać z tego jakieś <laughs> sensowne zyski. Więc żeby to było możliwe, no to to musi iść na multiplatformowo i musi być w szerokiej dystrybucji, więc jakby 200 egzemplarzy wydrukowane i sprzedawane tylko na konwentach, no to to nie jest droga, która jest docelowa do tego. I jakby, no my teraz jakby możesz pójść do Empiku i sobie ten komiks zamówić, nie? On chyba nie jest tak, że jest na półkach, ale jest normalnie w takiej dystrybucji, że każda księgarnia, jeżeli tylko współpracuje z Best Comics, no to, a lub z Azymutem bodajże, to może to sprowadzić i mieć na półce. Nie?
Okay. Powoli kończy nam się jednak ten czas. Czy są jakieś pytania z sali do Państwa?
Ale będzie krótkie. Czy jako, bo trochę już o to pytałeś, ale chciałabym dopytać, czy właśnie jako część Polish Indie, jako część polskiego superhero, czujecie się, no właśnie, częścią czegoś więcej? No bo istnieje kilka tych komiksów, jest Ćma, są...
Lis?
No właśnie bardziej myślałabym o takich nowszych, Dzieci Stwórcy, o, jakoś nie mogę zapamiętać tego tytułu dzisiaj. Tam też jest motyw superhero.
No niedobrze, bo ja <laughs> nie czytałem żadnego z tych komiksów. Choć jeden mam kupiony, więc no, mogłem się przygotować, gdybym wiedział, że będzie takie pytanie. Ale znaczy, ja jakby nigdy nie myślałem, że jest jakiś taki nurt wielki superherów w Polish Indie, dlatego nigdy nie rozpatrywałem tego tak, że jakby jak my jesteśmy jako część tego, bo nie miałem świadomości, nigdy o tym tak nie pomyślałem. O polskich komiksach to myślę bardziej tak, że są komiksy wydawane przez Egmont, jest cała reszta. I to właściwie bardziej dla mnie tak zawsze było. I to, bo ja jakby mam wśród znajomych ludzi, którzy robią różne komiksy i bardziej czuję się częścią jakby grupy znajomych, którzy robią komiksy od sasa do lasa w różnych nurtach, w różnych klimatach i ja się czuję częścią tego, a nie czuję się częścią jakiegoś konkretnego gatunku komiksowego. No tym bardziej, że ja jeszcze na przykład wciąż próbuję zrobić drugą część Johannesa Schachmana, który też jest w zupełnie innym klimacie komiks.
Okej, nie pogadaliśmy o celulozie, bo jeszcze miałem parę pytań o inne wasze wydawnictwa. Tak, Krzysztof, wiem, że lubi trudne pytania, to już dosłownie na sam koniec. Z kim ci się lepiej pracuje? Z Mateuszem czy z Danielem?
Obaj są w porządku. Nie dlatego, że siedzą tutaj. Zresztą z każdym scenarzystą bardzo fajnie mi się współpracowało. A ci dwaj po prostu jest inaczej, bo każdy pisze inaczej, ale obaj są w porządku.
Okej, czas się skończył, tym optymistycznym akcentem zakończymy tą rozmowę. Dzięki bardzo, że byliście, wysłuchaliście nas.